Yo, z tej strony Grinch.
But this whole Christmas season is stupid, stupid, stupid!
Coraz bliżej święta, czas kiedy Coca-Cola wraz z krwią karpia leją się strumieniami. I wiem, że dla wielu z was jest to bardzo puszysty i jakże uroczy czas. No i dla mnie również. Mamy wolne od szkoły, od pracy, ale hej, jak ktoś z was szuka pozytywnej świątecznej wibracji, to raczej w tym filmie tego nie znajdzie i radzę posłuchać sobie Last Christmas popijając barszcz czerwony. Od razu chciałem was z góry przeprosić za mój głos, ale no niestety byłem trochę chory i jeszcze do końca mi nie przeszło. Co prawda jeszcze nie ma świąt, ale wszechobecną świąteczną aurę wytworzoną przez światełka, przesadnie miłych ludzi i tandetne dekoracje już można poczuć. I jak co roku wkurwia mnie to, że w sklepach zaczynają się robić kolejki, korki, ludzie biegają, tu promocja, tam promocja, tu babka biegnie z zakupami, tu facet napierdala laską jakiegoś dziadka, żeby mu karpia oddał z promocji. Nakupią tego jedzenia, przygotują, a potem wszystko stoi, kiśnie, nikt tego nie je, bo żarcia jest jak na wesele. I te lodówki stoją zapchane, upierdolone tym jedzeniem. A jak chcesz zjeść ciastko, to nawet nie wiadomo kto je zrobił, bo wymieniają się nimi między sobą. Ciotki z matkami, matki z babciami, jak kartami Pokémon. I jeszcze to cudowne drzewko, które po dwóch dniach zaczyna mieć więcej światełek na sobie niż igieł. Współczuję ludziom, którzy mają w domu prawdziwą choinkę. Dlatego ja na święta zawsze mam sztuczną choinkę. Co prawda ma rozwalony jeden stojak i trzeba przymocować zawsze coś prowizorycznego, aby stała, lub ewentualnie oprzeć ją o ścianę, ale to też nie za wiele daje, bo moje dwa pierdolnięte koty urządzają sobie na niej plac zabaw i koniec końców i tak ją wywrócą, albo przynajmniej pościągają z niej bombki. Z dnia na dzień z czyściutkiej podłogi robi się pole minowe i musisz uważać, gdzie stawiasz nogę, aby niczego nie rozdeptać. W tle natomiast rozbrzmiewają przezajebiste kolendy puszczane od rana do wieczora. I niestety u mnie jest jakaś chora tradycja, aby puszczać kolendy śpiewane przez Rynkowskiego. Nie wiem, z czego to wynika, bo mamy przecież wiele płyt z kolendami, poza tym można puścić nawet coś z internetu. Ale nie, zawsze ten Rynkowski, dzień w dzień. Może nic bym do niego nie miał, gdybym nie cierpiał na traumę spowodowaną słuchaniem go każdego roku. W dodatku płyta z kolendami naszego ukochanego Rynkowskiego zdążyła się już trochę porysować, przez co często się zacina i słychać to mniej więcej tak.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, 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 pasterze.
Ale oczywiście nikomu to nie przeszkadza, bo dopóki Rysiu potrafi jeszcze wydać z siebie jakikolwiek dźwięk, Jest zajebiście. Do tego wszystkiego wszędzie stoją nowe, tandetne, świąteczne dekoracje zakupione oczywiście przez moją mamę, która uwielbia tego typu pierdoły. A to bałwanki ze styropianu, a to naklejany Mikołaj z jakiegoś chuj wie jakiego żelu na okno, a to kurczaczki w wiklinowym koszyczku, a to coś tam, kurwa jego mać. A potem nie ma gdzie tego schować, bo tam gdzie można by było je upchnąć są dekoracje z zeszłych lat, więc te stają się permanentnym upiększeniem mieszkania. Pogoda w święta to też wielki ból w dupie, zwłaszcza dla mnie, bo nie znoszę zimna. Kurwa, jak ja nienawidzę zimy, zwłaszcza gdy wcale nie ma tego śniegu, tylko wszędzie jest mokro, a właśnie dosyć często wygląda to w ten sposób, że w telewizji jest piękna zima, a za oknem mokra chujnia. A propos telewizji, oczywiście w tym roku również nie zabraknie Kevina samego w domu. Ciekawe, kiedy przestaną emitować ten film. Aż ktoś umrze od przedawkowania Kelkina. Widzicie, co tu zrobiłem? Przedawkowania? <coughs> Kelkina? No ale poza Kalkinem jest też Maryla Rodowicz, o której przez cały rok za bardzo nie słychać, ale nie dajcie się zwieść. To tylko po to, aby przypierdolić nią w grudniu. Święta, Sylwester, kurwa, nie ma Maryli, nie ma świąt. No i jeszcze jest nasza jakże piękna, pielęgnowana tradycja, która dosyć mocno kontrastuje z iście uroczą atmosferą świąt, a mianowicie jedzenie karpia. Jeśli nie wiecie, tradycja jest jeszcze z czasów P R L. Karp wtedy był bardzo powszechną rybą, bo była łatwa w hodowli, a generalnie z innymi produktami był spory problem. Dlatego do dzisiaj kupuje się taką rybę na święta, trzyma w wannie, a potem napierdala się po głowie, aby ją ogłuszyć, rozcina i wypatrasza. Cudownie, prawda? I ta moim zdaniem niesmaczna ryba wciąż jest głównym daniem na naszych stołach, tylko dlatego, że bida z nędzą kilkadziesiąt lat temu zmusiła Polaków do jej konsumpcji. Wstyd się przyznać, ale sam kiedyś taką rybę przygotowywałem, włącznie z jej ogłuszaniem i wypatraszaniem. Nie ma to jak dziecku pozwolić mordować niewinną rybkę. Nic dziwnego, że jestem taki spier... Nawet koty mogły skorzystać ze śmierci karpia, bo karp ma taki pęcherz w środku. Wyciąga się go, rzuca kotom i mają zabawkę na cały wieczór, dopóki go nie przebiją. A, święta. Rozpruwanie flaków, krew i walający się po całym mieszkaniu pęcherz. Co za cudowny czas. Swoją drogą parę lat temu zajadając się tą rybką miałem pewien problem. Jak pewnie wiecie, karp ma ości i często można na nie natrafić, przez co jedzenie tej ryby przy stole nie wygląda zbyt przyjemnie. Co druga osoba grzebie sobie w ustach, aby wyciągnąć te ości i położyć je obok na talerzyku. Niestety, mi akurat jedna ość gdzieś uciekła i ją połknąłem. Ość utknęła mi w gardle, przez co czułem się, jakbym nie zjadł ryby, a kurwa jeża. Do końca dnia próbowałem ją jakoś przesunąć, żeby popłynęła do żołądka i po jakichś kilku godzinach zdecydowałem się, aby połknąć taki duży kawałek chleba.
No i pomogło. O mało co się nie udusiłem, ale pomogło. Ale powiem wam, że ja na święta zawsze mam jakiś problem. To jest jakaś klątwa, serio. Jak nie skręcę kostki, to jestem chory. Jak nie jestem chory, to chociaż mi ość utkwi w gardle. Bóg mnie nie kocha, mówię wam. Prezenty to też jest często problem. Albo nie wiadomo co kupić, albo nie mamy kasy. Zanim zdecyduję się na kupno prezentów dla moich bliskich, muszę się długo zastanawiać, bo zawsze jak coś kupię, to jest to kompletnie niepraktyczne i potem nikt nawet tego nie używa. Raz mojej mamie kupiłem lokówkę, dosyć drogą. Tylko zapomniałem o pewnej rzeczy, że ktoś inny też jej może kupić lokówkę. Koniec końców ma dwie lokówki i zgadnijcie, której nie używa. No właśnie, dlatego na drugi raz wolę kupić coś bardziej wyszukanego. Z tatą akurat nie ma problemu, bo doskonale wie o tym, że cokolwiek by mi nie kupił, będzie to coś, co nie jest mi potrzebne albo nie będzie pasować. Raz kupił mi zestaw ludzików z magnesami, które można przyczepić sobie do lodówki. Serio. I okulary, które były troszeczkę kurwa za duże. Dlatego umówiliśmy się, że przedtem pyta się, co chciałbym dostać, a ja pytam się, co on chciałby dostać. Problem rozwiązany. I to nie jest tak, że ja muszę dostać najlepsze rzeczy pod choinkę, bo inaczej będę zły na swoich rodziców. Najważniejszy dla mnie jest gest, że ktoś pamiętał, że ładnie zapakował to, co kupił, byleby kogoś uszczęśliwić. No ale z drugiej strony po co utrudniać sobie życie i wydawać pieniądze na coś, co komuś się kompletnie nie przyda. Ludzie tak robią, a potem takie prezenty są sprzedawane na Allegro jako
Nietrafiony prezent, nigdy nie używany, sto procent nowy, polecam.
Dlatego my się dogadaliśmy i jest okej.
Oj, Edi, ale ty masz problemy. Kup skarpety i już.
Weź, bo ja się denerwuję, bo ci przypierdolę.
I co najbardziej mnie denerwuje w świętach, to to, że musisz być dla każdego miły. No po prostu inaczej nie wypada. Jak się na kogoś zdenerwujesz, to nic. Musisz zaczekać, aby powiedzieć to i owo. No bo Jezu.
Na święta chcesz się kłócić? Ty zwariował chyba, rozumu nie masz?
A na pewno każdy, tak jak i ja, w rodzinie ma osoby, za którymi po prostu nie przepada. Czy to daleki kuzyn, ciotka, wujek, czy chuj wie kto inny. Dzielisz się z tymi osobami opłatkiem, pierdolisz jakieś farmazony, życzysz każdemu wszystkiego co najlepsze, a prawda jest taka, że każdy wymyśla to na poczekaniu i tak naprawdę nie mówi tego z czystego serca. Kto z was pamięta, jakie życzenia składał dwa lata temu jakiejś tam ciotce? No właśnie. W ten dzień całe ludzkie zakłamanie i podłość chowane są do kieszeni i kreowana jest jakaś sztuczna, sympatyczna atmosfera. To mnie najbardziej wkurwia. Cała ta magia świąt, która za dzieciaka była naprawdę cudowna. szóstego grudnia wierzyło się, że ten święty Mikołaj faktycznie wchodzi do domu przez komin i zostawia prezenty. Wierzyło się w to, że życzenia są nam składane z czystego serca. Potrawy zawsze smakowały bardzo specyficznie. Smak barszczu z uszkami, który w sumie do tej pory uwielbiam, lub karpia, zakorzenił nam się w mózgu i kojarzył nam się z wolnym czasem, który można spędzić na samych przyjemnościach. Tylko z wiekiem to wszystko przemija.
Tak, jest fajnie, jest rodzina, mamy czas wolny, ale potrawy nie smakują tak jak kiedyś. Kevin sam w domu już aż tak nie cieszy. Zacinające się kolendy bardziej doprowadzają do szału niż do poczucia szczęścia, a ludzie, którym składamy życzenia, zmienili się w naszym odczuciu, bo zauważyliśmy wady, których niewinne dziecięce oczy dojrzeć nie mogły. Mimo wszystko mam nadzieję, że z waszej perspektywy wygląda to trochę inaczej, nie aż tak depresyjnie i ponuro, dlatego chcę wam życzyć naprawdę wesołych świąt. Po prostu cieszcie się tym czasem, póki możecie, bo jest bardzo prawdopodobne, że czar tego czasu kiedyś po prostu zniknie. Tymczasem chciałbym was zachęcić do polajkowania mojego fanpage'a, który macie w opisie, gdzie od czasu do czasu będę wrzucał jakieś głupoty, informował was, kiedy będą filmy albo kiedy ich nie będzie, whatever. Dzięki za oglądanie. Peace out.